No siemano widzowie, ja jestem Frodo i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. I dzisiaj jesteśmy w takiej gierce, no, w której sobie już w sumie trochę pograłem. No bo z początku nie pomyślałem za bardzo o nagrywaniu. Wiem, dawno nie było filmów. Kurde, lagi. No dobra, mamy już, patrzcie, milion. A więc idziemy kupić sobie tiera. Idziemy po tiera. Tier. Apret. Aha. Okej. To kupujemy Ghost Egga. Proszę, niech będzie coś dobrego. Red Unicorn. Red Unicorn to jest... W tej grze zdecydowanie nie mam farta do pechów. Ale co mi tam? Nie, nie chcę na Brawla. Pets. Red Unicorn, co? Co? 3 razy 6 gems, 3 razy 37 coins? Co jest? No, potężnie. Potężnie. A to wszystko daje nam za jednym zamachem dużo. <clears throat> Przepraszam. No dużo nam to daje za jednym zamachem, naprawdę. Co jest? Nie lubię, jak mi się ten lightboard wyświetla. Co? 2 miliony od razu? No, nieźle. Skoro tak dużo nam to daje, to my albo otworzymy sobie jeszcze jedno jajko. Co mi tam? A za ile jest to fereg? Sprawdźmy. Za 50 milionów na pewno mnie na to nie stać. Proszę, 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 proszę. No dobra. Niech będzie.
Equip. Equip. Ile nam dają te dwa pety w ogóle? O, co jest? Ile? <laughs> Kocham takie teksty. Bodies, buff, nie. Okej. To pakujemy dalej. I zdobywamy następnego tiera. Ile nam to dało? 6 milionów, no nie najgorzej. Na luzie nam się to uda. Na luzie damy z tym radę. Przecież już za chwilę będzie mnie na to stać. I bam, już mamy następnego tiera. To akurat nam się na luzie udało. A Pretiens, buy now. I mamy to. I znowu jesteśmy patykami. Inaczej, dźwigamy patyk. O. Już sell. O. Jeden koła za to dostajemy. O. No to idziemy. Przecież te pety są prawie ode mnie większe. Co jest? What the hell? Dobra. Branch. Butelka. Książka. Baseball. Box. Stone. A, na stone'a już nie nas nie stać, ok. Teen. Newbie. Amateur. Rookie. O, no to tyle. Nie, nie chcę Brawla. No. No to dźwigam.
Pudełko. Brr, brr. Przecież my już 100 tysięcy mamy. Teraz będę bodisy kupował. Nie, ruki. Buff. A nie, na buffa już nas nie stać. O! Dobra, a jestem tam. Kupmy sobie weightsy. <laughs> Na stone nas nawet nie stać. Aby my tam mamy buy all, to my tam możemy kupić wszystko, na co nas stać. No fajnie. I już 3 miliony. No. Buy all. O. Barbela już. I teraz z bodiców też buy all. <laughs> No, do adepta nas wrzuciło. Co jest? Wow. Złotą sztangę sobie dźwigamy. A jak mamy 457K, to trochę sobie podźwigamy. No nie aż tak dużo. Nie, nie mam ochoty. Sell. 34 miliony już mamy. Za ile jest następny tier? Sprawdźmy. Tiers 500 milionów, nie no. To my weighty kupujemy. Weightsy. Buy all. O, i tu już od następnego tiera. Tu sobie też wszystkie. O, champion. O, my już championa mamy? Tutaj? O.
O! Ciekawe, ile za to dostaniemy. Co jest? Mamy 4 miliony coinsów. A teraz mamy 108 milionów. To kupmy sobie to. Proszę. Feniks. Zdecydowanie nie mam tu szczęścia do petów. Pets. Xilon. Aha, yeah. Dużo daje. Z tego sobie ten equip. I Phoenix equip. Equip. No i teraz ile? Wow. No nieźle. Za następnego tiera tam było 500 tego. O, a dawaj upgrade player. A aury jakieś sobie kupmy. Tyle, na ile stać. Co jest? No. Fie. Co jest? Ale ja fajnie wyglądam. Wow. Ale kozackie. Pakujemy. A za ile był tamten świat tak w ogóle? Hmm? Aha, 500 milionów, okej. A tam w ogóle jakieś wyspy są. Ja tam jakieś portale widziałem. To sprawdźmy, za ile to jest.
Tu są portale. Lava Island. Za ile my to mamy? 5 bilionów. Ja. Drogo. I selujemy. O. Zaraz będziemy na kolejnego tiera mieli. O, fajnie. Fajnie. Już za niedługo będziemy mieli. Poczekamy, aż będziemy miliona mieli. Albo nie, nie chce mi się czekać. Już mamy. Do shopa, tiers, 500 milionów. Albo dobra, zrobimy sobie jeszcze przed tym brawla. 5, 4, 3, 2, 1. A. Gracz za mało było, no to tierujemy. Mamy kolejnego tiera. Skąd ja mam dwa Feniksy? Co? What the hell? O. Już experience. Już 11K mamy. Ekspert jest za 2 biliony. No to chyba kupujemy wszystkie, jakie możemy. O. Wszystkie te, jakie możemy. Wszystkie buy all. No dużo dzisiaj się nam udało zrobić. Tak więc subskrybujcie mój kanał, zostawcie łapę w górę, a ja się już z wami żegnam. No i pa.